Pył unosił się nad Kapuą jak dym nad ogniskiem. Z podziemi dochodził zgrzyt żelaza, zapach potu i krwi. A w podziemiach szkoły gladiatorów dziesiątki mężczyzn zakutych w kajdany słuchały, jak po ścianach stuka deszcz. Ich jedyny sposób mierzenia czasu. Nikt wtedy nie wiedział, że ci ludzie wkrótce rzucą wyzwanie najpotężniejszej armii starożytnego świata. Pytanie, jak niewolnicy bez broni i wyszkolenia zdołali sprawić, by Rzym zadrżał? I co skłoniło prostych mężczyzn do podniesienia miecza przeciwko imperium, które nie znało porażek? Odpowiedź kryje się w jednym imieniu – Spartakus. Ale żeby zrozumieć, dlaczego to właśnie on stał się symbolem buntu, trzeba zacząć od tego, co Rzymianie nazywali po prostu słowem spektakl. Igrzyska gladiatorów były nie tylko widowiskiem, lecz także narzędziem politycznym. Niewolnicy, skazani przestępcy, jeńcy wojenni, wszyscy oni zamieniali się w żywe zabawki dla tłumu. Według opisów historyka Appiana w połowie I wieku przed naszą erą takich gladiatorów były tysiące w całych Włoszech. Uczono ich walczyć nie dla zwycięstwa, lecz dla widowiska. Hełm, krótki miecz i brązowa tarcza ważąca około 10 kg. Tak wyglądały ich narzędzia i zbroje. Kiedy ryk widowni zlewał się z zapachem krwi, arena zamieniała się w piekło z piasku i stali. W takich szkołach rodził się szczególny typ wojownika. Człowiek, którego życie warte było jednej monety. Nie był to ani żołnierz, ani niewolnik, ani obywatel. Rzymianie nazywali ich servi pugnaces, niewolnicy wyszkoleni do walki. Ich ciała zdobiły blizny, a oczy bezgłośna wściekłość tych, którzy już wewnętrznie umarli. Archeolodzy, którzy odkryli pozostałości szkoły gladiatorów w Kapui, znaleźli kości z charakterystycznymi śladami treningów, złamania, które zrosły się pod niewłaściwym kątem i pęknięcia czaszek. Każde uderzenie tam było próbą śmierci. Lecz w tych samych podziemiach dojrzewa spisek, który zmieni historię. Wśród niewolników był Trak, wysoki, szerokoramienny, z blizną na policzku. Źródła piszą, że służył w rzymskiej armii, zanim został sprzedany w niewolę. Wiedział, jak buduje się legion, jak brzmi sygnał do ataku i czym jest dyscyplina. Jego imię Spartakus. A kiedy po raz pierwszy usłyszał słowo wolność od swoich towarzyszy, nie było ono marzeniem. To był rozkaz. Rzymianie mieli słowo dla tych, którzy ośmielali się buntować przeciwko władzy. Rebel, naruszyciele pokoju. Lecz ten bunt zaczął się nie jako wojna, lecz jako desperacka ucieczka. W 73 roku przed naszą erą około 70 gladiatorów uzbrojonych w noże kuchenne i rożny przerwało ochronę szkoły i zajęło wóz z prawdziwą bronią. Ich droga wiodła ku górze Wezuwiusz, wówczas jeszcze nie groźnemu wulkanowi, lecz po prostu wzgórzu pokrytemu winnicami. Tam, wśród skał i winorośli, założyli obóz.
Miejsce, gdzie po raz pierwszy od lat niewoli mogli swobodnie oddychać. A jednak była to tylko cisza przed burzą. Rzym bowiem nie wybaczał takich błędów. Podczas gdy na dole po drogach Italii maszerowały legiony, w obozie na Wezuwiuszu rodziła się armia. Armia, której nie powinno było być. Armia złożona z zbiegłych niewolników, gotowych umrzeć nie dla chwały, lecz dla prawa do bycia ludźmi. Na stokach Wezuwiusza w cieniu winorośli wrzało nowe życie. Wygnańcy, mordercy, jeńcy. Ci, których Rzym uważał za odpady, teraz uczyli się stać ramię w ramię. Nazywali się nawzajem braćmi. Według Plutarcha Spartakus nie tylko uciekł, lecz zorganizował oddział zbudowany według surowych zasad wojskowych. Z chaosu niewolników stworzył strukturę, która przypominała legion, lecz zrodzoną nie z rozkazu, lecz z rozpaczy. Rzymianie, pewni swojej niezwyciężoności, początkowo nawet nie potraktowali tego poważnie. Przeciwko zbiegłym niewolnikom wysłano niewielki oddział pod dowództwem pretora Klaudiusza Glabra, zaledwie około 3000 żołnierzy, zebranych w pośpiechu. Ci wojownicy nosili lekkie kirysy i krótkie miecze, gladiusy, od których pochodzi słowo gladiator. Lecz brakowało im dyscypliny. Spartakus natomiast wykorzystał to, co miał pod ręką. Każdy niewolnik w rękach miał nie broń, lecz narzędzie. Ostrza sierpów, włócznie myśliwskie, kawałki łańcuchów. Tak narodziło się pierwsze pojęcie w ich obozie – improwizowane uzbrojenie. Rzymianie powiedzieliby arma rudia. Z noży kuchennych robiono sztylety, z obręczy wozów tarcze, z łańcuchów bicze. Lecz najniebezpieczniejszą bronią stała się ich determinacja. Kiedy Glaber otoczył ich obóz na Wezuwiuszu, Spartakus zrozumiał: frontalna bitwa to samobójstwo. Wtedy zaproponował plan, który później historycy nazwą jednym z najśmielszych w starożytności. Uciekinierzy spletli z winorośli liny, zeszli nocą po stromej skale i uderzyli na Rzymian z tyłu. Cały oddział Glabra został zniszczony. Z niewolników po raz pierwszy w historii narodziło się wojsko, które pokonało legion. Rzym zadrżał. Na ulicach nazwisko Spartakusa omawiano jak przekleństwo. Senat zwołał nadzwyczajne posiedzenie, a do prowincji Kampania wysłano już pełnoprawną armię pod dowództwem pretora Wariniusza. Według świadectwa Apiana do tego momentu armia zbiegłych niewolników liczyła co najmniej 70 tysięcy ludzi. Szli za człowiekiem, który nie miał ani tytułu, ani szlachectwa, lecz miał cel. Każdy poranek zaczynał się od treningu. Spartakus zmuszał swoich ludzi do marszu, utrzymywania szyku, uczenia się na sygnał. Wojownicy, którzy wyrośli w niewoli, po raz pierwszy poznali dyscyplinę nie ze strachu, lecz z wiary. W obozie panował porządek. Kradzież karana była śmiercią, tchórzostwo wygnaniem. Nawet jedzenie dzielono po równo.
Jeden kocioł, jeden chleb, jeden los.
W tym momencie narodziło się pojęcie, które później stanie się symbolem wytrwałości – contubernium. Tak Rzymianie nazywali rodzinę bojową. Ośmiu ludzi, którzy jedli, spali i umierali razem. Spartakus przejął tę zasadę i z niewolników stworzył zgrane oddziały. Każda jednostka wybierała swojego wodza, lecz rozkazy pochodziły tylko od niego. To nie był bunt, lecz już zorganizowana siła. Rzym odpowiedział okrucieństwem. Powstańców zaczęto prześladować, egzekucje odbywały się bez sądu. Lecz im więcej niewolników umierało, tym więcej nowych dołączało. Na południu Włoch mówiono już, że co trzeci chłop gotów jest zrzucić jarzmo. Kiedy wojsko Spartakusa ruszyło na północ, przypominało nie bandę zbiegów, lecz nadciągającą burzę. Kobiety, starcy, dzieci, całe rodziny szły za nim. Według różnych źródeł mogło ich być już ponad 120 tysięcy. W jednej z bitew pod górą Gargan Spartakus ponownie pokazał geniusz taktyka. Przeciwko niemu wystąpił Wariniusz z dwoma legionami. Rzymianie ustawili się w standardowym szyku triplex acies, potrójną linię. Lecz Spartakus wykorzystał ukształtowanie terenu, zmuszając wroga do natarcia w wąskim wąwozie, gdzie szyk legionistów łamał się. Jego ludzie bili z góry kamieniami, włóczniami, zasypywali Rzymian gradem strzał. Kiedy ci zaczęli się wycofywać, uderzył frontalnie, przełamując centrum. Wariniusz uciekł, tracąc prawie połowę armii. Plutarch pisał, że po tym zwycięstwie Spartakus zakazał świętowania i luksusu. Rozumiał, ich siła tkwi nie w grabieżach, lecz w porządku. Nakazał nawet pochować poległych Rzymian z honorami. Rzadki gest wobec wroga. Był to sygnał: nie są dzikusami, lecz wojownikami. Lecz w Rzymie ten gest odebrano jako wyzwanie. Znaleziska archeologiczne potwierdzają skalę jego ruchu. Ceramika znaleziona wzdłuż starych dróg wojskowych wskazuje na nagłe przerwanie handlu i zniszczenie willi w Kampanii i Lukanii właśnie w tych latach. Włochy drżały. Na drogach panowała cisza przerywana jedynie odległym szumem maszerujących stóp. W tych miesiącach armia niewolników stała się czymś więcej niż tylko powstaniem. Stała się ideą. Ideą, której Rzym nie mógł pozwolić przetrwać. Bo jeśli jeden niewolnik mógł rzucić wyzwanie imperium i pokonać legiony, to co przeszkadzało innym zrobić to samo? I wtedy Senat postanowił działać inaczej. Przeciwko Spartakusowi wystawiono nie pretorów, lecz konsula. Został nim Gelliusz. Lecz ani stopnie, ani tytuły nie gwarantowały już zwycięstwa. Za każdym ciosem Spartakusa stała bowiem pamięć o tych, którzy zginęli na arenie, i głosy tych, którzy pragnęli tylko jednego, aby ich dzieci już nigdy nie rodziły się w kajdanach. Wiosna 72 roku przed naszą erą przyniosła Italii nie zapach kwiatów, lecz dym ognisk. W dolinach Kampanii grzmiał metal, na drogach walały się spalone sztandary.
Armia niewolników pod dowództwem Spartakusa już się nie ukrywała. Szła otwarcie, niszcząc rzymskie garnizony jeden po drugim. Według świadectwa Apiana powstańcy uwolnili dziesiątki tysięcy jeńców i zdobyli ogromne zapasy żywności. Zaczęli posuwać się na północ, w kierunku Alp. W tym pochodzie Spartakus po raz pierwszy mówił o powrocie do domu, za góry, do wolności. Lecz Rzym zamierzał go zatrzymać za wszelką cenę. Przeciwko Spartakusowi wystąpili od razu dwaj konsulowie, Gelliusz i Lentulus. Każdy dowodził dwoma legionami. Oznaczało to ponad 20 tysięcy wyszkolonych wojowników podzielonych na manipuły, jednostki bojowe po 120 osób. Rzymska dyscyplina ponownie miała zderzyć się z furią niewolników. A jednak, gdy doszło do starcia pod górą Gargan, legiony zostały rozgromione. Spartakus zaatakował niespodziewanie, o świcie, w gęstej mgle. Sam dowodził skrzydłem uderzeniowym, uzbrojony w gladius zabrany zabitemu centurionowi. Plutarch pisał, że walczył w pierwszych szeregach, a jego straż przyboczna przysięgała umrzeć, zanim pozwoli Rzymianom dotknąć jego ciała. Porażka konsulów stała się upokorzeniem dla Senatu, lecz najgorsze dla Rzymu nie było to. Po zwycięstwie Spartakus nie oblegał miast, nie ruszył na Rzym, zawrócił armię na północ, w kierunku Alp. Oznaczało to, że jego wojsko było nie tylko hordą, lecz siłą z planem. Chciał wyprowadzić niewolników z Italii, aby mogli rozproszyć się po swoich rodzinnych ziemiach, do Tracji, Galii, Germanii. Jednak armia niewolników przestała być jednolitym ciałem. Wewnątrz obozu zaczęły się spory. Część wojowników, głównie Galowie i Germanie pod dowództwem Kryksusa, żądała marszu na Rzym, aby zniszczyć wroga. Spartakus rozumiał, że to szaleństwo. Nie miał machin oblężniczych, wojsk inżynieryjnych, zapasów, lecz nie zdołał powstrzymać tłumu. Kryksus odłączył się z 30 tysiącami wojowników i wkrótce wpadł w zasadzkę wojsk konsularnych. Prawie wszyscy zginęli. Archeolodzy znaleźli na miejscu bitwy pod górą Gargan ślady masowego pochówku, ponad 3000 ciał, pochowanych w pośpiechu. Wśród nich, według przekazów, był i Kryksus. Ta porażka stała się dla Spartakusa ostrzeżeniem. Ponownie poprowadził armię w kierunku Alp, lecz gdzieś na północy nad rzeką Pad zatrzymał się. Dlaczego? Spierają się do dziś. Jedni historycy sądzą, że jego wojownicy odmówili opuszczenia Italii. Inni, że Spartakus zrozumiał, wolność za Alpami jest nieosiągalna dla takiej masy ludzi. Według Apiana zawrócił wojsko z powrotem na południe. I wtedy Rzym zrozumiał, to nie uciekinier, to wróg. Rzymianie nazywali takie zwroty decursus, krąg przeznaczenia. Armia niewolników ponownie ruszyła na południe, niszcząc wille i magazyny. Plotki o morzu zbiegów rozprzestrzeniały się szybciej niż gońcy Senatu. Nawet mieszkańcy Rzymu zaczęli umacniać mury, choć miasto nie widziało wojny od wielu dziesięcioleci.
Na rynkach podrożał chleb, w prowincjach wybuchły bunty. Rzym odpowiadał coraz większą furią. Konsulów zastąpił nowy wódz, Marek Licyniusz Krassus. Najbogatszy człowiek Rzymu nie szukał sławy, szukał porządku. Historycy pisali, że sam zaproponował senatowi opłacenie kampanii przeciwko Spartakusowi z własnej kieszeni. Dla niego to nie była tylko wojna, to była okazja, by pokazać, że złoto może pokonać miecz. Krassus zaczął od dyscypliny. Rozkazał stracić co dziesiątego w legionach, które wycofały się przed niewolnikami. Nazywano to decymacją, starożytną karą, gdy co dziesiąty żołnierz ginął z rąk swoich towarzyszy. Strach przywrócił Rzymianom porządek. Legiony przestały uciekać. Tymczasem Spartakus umacniał się w Lukanii i Kalabrii, na samym południu półwyspu. Ponownie założył obóz, przygotowując się do nowego uderzenia. Teraz miał już mniej ludzi, według różnych szacunków około 60 tysięcy. Część zginęła, część rozbiegła się. Lecz ci, którzy zostali, nie byli tylko zbiegłymi niewolnikami. Byli to weterani dziesiątek bitew, zahartowani i oddani swojemu wodzowi. W obozie panowała cisza. Ludzie kuli broń, kobiety opatrywały rannych, dzieci zbierały drewno. Wieczorami Spartakus obchodził szeregi i rozmawiał z każdym. Jego głos był ochrypły od piasku i wiatru, lecz brzmiała w nim siła. Nie marzył już o powrocie. Teraz mówił tylko o jednym. O honorze umrzeć wolnym. Rzym również się przygotowywał. Krassus zbierał 8 legionów, około 40 tysięcy ludzi. Szli drogą apijską, zbudowaną jak prosta kość, i nieśli na tarczach symbole orłów. Dwa światy zbliżały się do siebie. Jeden zrodzony z niewoli, drugi z żelaza prawa. I na południowych wzgórzach Italii wkrótce miało się rozstrzygnąć, kto pozostanie w historii. Imperium czy człowiek, który rzucił mu wyzwanie. Zima 71 roku przed naszą erą przyniosła Italii chłód, lecz nie spokój. Wiatr gnał po drogach popiół spalonych wiosek, a za drogą appijską budowano fortyfikacje. Krassus rozumiał, Spartakus to nie tylko wróg, to symbol i trzeba go zniszczyć w sposób pokazowy. Rozkazał wykopać rów o szerokości 6 metrów i długości prawie 80 kilometrów, od morza do morza, aby odciąć armię niewolników w Kalabrii. Była to kolosalna praca inżynieryjna, rzadko spotykana nawet w Rzymie. Legioniści pracowali dniami i nocami, umacniając ściany, zalewając rowy wodą. Ta linia stała się przeszkodą, przez którą nikt jeszcze się nie przebił. Lecz Spartakus nie był nikim. Według opisu Appiana, gdy jego armia znalazła się uwięziona między morzem a wałem, podjął decyzję, od której wielu serca zamarły. W jedną z ciemnych nocy podczas deszczu rozkazał zasypać część rowu ciałami padłych zwierząt i wiązkami gałęzi. Gdy ziemia zamieniła się w błoto, tysiące ludzi ruszyło naprzód.
Przebili się przez rzymskie umocnienia, rozbijając posterunki strażnicze i pozostawiając po sobie jedynie dym i krzyki. To nie była ucieczka, to było drugie narodzenie. Po przełamaniu Spartakus ponownie znalazł się w ruchu. Chciał udać się na północ, do Brundyzium, gdzie miał nadzieję przetransportować armię do Grecji. Niektóre źródła wspominają, że nawet próbował porozumieć się z piratami, obiecując im złoto za statki. Lecz ci, jak często bywało w świecie antycznym, zdradzili go, wzięli zapłatę i zniknęli. Gdy armia podeszła do brzegu, nie było tam ani żagli, ani sojuszników, tylko puste morze i zimny wiatr. Teraz nie miał wyjścia. Wojsko Krassusa nacierało z północy, a od zachodu zbliżały się legiony Pompejusza wracającego z Hiszpanii. Italia zaciskała się jak pięść. Wtedy Spartakus zebrał swoich wodzów, stał boso na kamieniu, w rękach trzymał gladius. Plutarch pisał, że zabił przed nimi swojego konia, mówiąc: jeśli zwyciężymy, wezmę każdego z waszych. Jeśli przegramy, nie będzie mi potrzebny. To nie był gest szaleńca, lecz obrzęd, przysięga, że nie ustąpi. Armia niewolników przygotowywała się do ostatniej bitwy. Ich obóz znajdował się nad rzeką Silar, w górach Lukanii. Każdy kowal zamieniał żelazo w miecz, każde dziecko niosło strzały. Kobiety modliły się do bogów, o których Rzym dawno zapomniał. Wśród nich krążyła plotka, że Spartakus widział we śnie węże schodzące z nieba, znak, że los jest już bliski. Rzymianie budowali obozy z precyzją godną cudu inżynierii. Każdy rów, każda wieża miała swoje miejsce. Sygnały przekazywano za pomocą brązowych rogów. Tup. Ten dźwięk, niski i ciężki, dudnił nad dolinami jak zapowiedź śmierci. Spartakus wiedział, gdy zabrzmią trąby, zacznie się koniec. Przed świtem ustawił swoich wojowników. Pierwsze szeregi tworzyli najbardziej doświadczeni gladiatorzy, uzbrojeni w krótkie miecze i okrągłe tarcze. Za nimi włócznicy i łucznicy. Ich ustawienie przypominało klin, który Rzymianie nazywali cuneus, formacja do przełamania frontu. Spartakus postawił się w centrum, jak serce armii. Gdy zabrzmiały rzymskie trąby, ziemia zadrżała. Legiony Krassusa ruszyły zwartym szykiem, tarcza przy tarczy, włócznie do przodu, klasyczna formacja testudo, żółwia. Niewolnicy nie mieli nic do przeciwstawienia zbroi i porządkowi, oprócz wściekłości. Rzucili się naprzód, łamiąc włócznie, odpychając poległych, przebijając się przez ściany tarcz. Powietrze dzwoniło od metalu. Historycy pisali, że Spartakus przebił się do samego centrum rzymskiej linii, zabił dwóch centurionów i już niemal dosięgnął samego Krassusa. Lecz tam, wśród tarcz i włóczni, został otoczony. Walczył do końca, aż został przebity włócznią. Jego ciała nie odnaleziono.
Być może pozostało pod setkami innych. Tak zginął człowiek, który stał się legendą. Po bitwie Krasus rozkazał stracić wszystkich jeńców. 6000 ludzi ukrzyżowano wzdłuż drogi appijskiej od Kapui do Rzymu. 6000 krzyży, 6000 cieni kołyszących się na wietrze. Plutarch pisał, że to widowisko trwało tygodniami. Podróżni idący drogą słyszeli jęki, widzieli ciała wysuszone słońcem. Było to przypomnienie, że niewolnikom nie wolno marzyć o wolności. Lecz znaleziska archeologiczne później pokazały coś innego. W niektórych miejscach krzyże były ścięte, a obok świeże groby. Być może nie wszystkich zabito. Być może ktoś przeżył i uciekł w góry. Być może duch Spartakusa nie umarł tam, gdzie runęło jego ciało. Zwycięstwo Krassusa przyniosło mu sławę, lecz nie wielkość. Gdy Pompejusz wrócił z Hiszpanii i dobił resztki zbiegów, senat ogłosił właśnie jego wybawcą Italii. Krassus zacisnął zęby, lecz milczał. Historia rzadko pamięta tych, którzy wygrali. Zapamiętuje tych, którzy rzucili wyzwanie. A wiatr na południu Italii wciąż świstał między opustoszałymi wzgórzami, jakby szeptał imiona tych, którzy pewnego razu odważyli się stanąć przeciwko światu. I Rzym, skrępowany prawem, po raz pierwszy zobaczył, że strach może przyjść nie z zewnątrz, lecz od wewnątrz, od tych, których uważał za nic. Po śmierci Spartakusa Rzym nie od razu zdał sobie sprawę, że zwyciężył. W kraju wciąż unosił się strach. Wiatry z południa przynosiły zapach dymu i gnijącego mięsa. Drogi były usiane ciałami ukrzyżowanych, a nawet wojownicy Krassusa patrzyli na nie z obrzydzeniem. Plutarch pisał, że żaden triumf nie był tak ciężki dla zwycięzców. Było to zwycięstwo nad cieniem, nad ideą, której nie można było zakuć w kajdany. Armia niewolników zniknęła, lecz jej echo stało się częścią samej historii Rzymu. Krasus rozkazał oczyścić drogi, przywrócić porządek i zwrócić właścicielom niewolników ich własność. Lecz w istocie Italia leżała w ruinach. Setki willi zostały spalone, tysiące niewolników zabitych lub rozbiegły się. Gospodarka Kampanii i Lukanii upadła. Dane archeologiczne potwierdzają, że po powstaniu w tych regionach wiele posiadłości nie było odbudowywanych przez dziesięciolecia. Warstwa popiołu znaleziona w nawarstwieniach kulturowych datowana jest właśnie na lata powstania Spartakusa. Rzymski senat pospiesznie ogłosił przywrócenie pokoju, lecz ten pokój był kruchy. Według Apiana Krasus prosił o pozwolenie na świętowanie triumfu, najwyższej formy sławy wojskowej. Odmówiono mu. Honor zwycięzcy przypadł Pompejuszowi, który przybył później i dobił zbiegów. Krasus otrzymał jedynie owację, małą paradę, bez rydwanu, bez wieńca laurowego. To upokorzenie stało się przyczyną jego zimnej nienawiści do Pompejusza i popchnęło obu do przyszłej rywalizacji, która stała się początkiem końca republiki. Lecz najważniejsze dziedzictwo powstania nie tkwiło w polityce, lecz w ludziach.
Po Spartakusie Rzymianie zrewidowali system niewolnictwa. Oczywiście nie z humanizmu, lecz ze strachu. W niektórych prowincjach niewolnikom zaczęto dawać więcej swobody, zwłaszcza w sprawach wojskowych i rzemiośle. Wprowadzono nowe zasady utrzymania gladiatorów. Szkoły znajdowały się teraz pod stałą kontrolą i ochroną. Historycy pisali, że nawet kształt mieczy i zbroi gladiatorów zmienił się, aby uczynić je mniej przydatnymi do prawdziwej walki. A jednak nie strach, lecz pamięć powstrzymywała ludzi przed powtórzeniem buntu. Obraz Spartakusa, nie barbarzyńcy, nie zabójcy, lecz człowieka, który odważył się stanąć przeciwko światu, pozostał żywy w pieśniach i legendach. Rzymianie nie lubili wspominać jego imienia, lecz coraz częściej szeptali servus contra imperium, niewolnik przeciwko imperium. Wśród wojskowych Krasus stał się przykładem twardej dyscypliny. Jego decymacje weszły do podręczników, metoda przywracania porządku poprzez strach. Żołnierze wiedzieli, ten, kto naruszy szyk, ryzykuje śmierć z rąk swojego towarzysza. Stało się to symbolem rzymskiej chłodu prawa, które jest ważniejsze niż człowiek. Pompejusz natomiast wykorzystał powstanie dla własnej sławy. Jego żołnierze ukrzyżowali jeszcze kilkuset zbiegów, a w Rzymie ogłosił się zbawcą. Lud witał go, senatorowie obsypywali pochwałami. Krasus milczał, lecz w głębi duszy rozumiał, zwyciężył mieczem, lecz przegrał sławą. Ten konflikt, który rozpoczął się na ciałach niewolników, wkrótce doprowadzi Rzym do nowego rozlewu krwi, do wojen domowych. Z biegiem lat pamięć o powstaniu nie zniknęła. Historycy spierali się, czy Spartakus był wyzwolicielem, czy przestępcą. Plutarch pisał o nim z szacunkiem, podkreślając jego inteligencję i człowieczeństwo. Apian z niepokojem, nazywając go przerażającym cudem. Nawet Cyceron kiedyś wspomniał Spartakusa jako przykład tego, co się dzieje, gdy niższe klasy tracą strach. Znaleziska archeologiczne ostatnich wieków potwierdziły skalę tragedii. W pobliżu Kapui i wzdłuż całej drogi appijskiej odkryto ślady drewnianych słupów, pozostałości krzyży. Na niektórych odcinkach, gdzie droga przecinała starożytne pola, znajdowano żelazne pierścienie wbite w kamień, punkty mocowania łańcuchów. Te ślady, jedyne nieme świadectwa tej rzezi. Rzym stał się ostrożniejszy, powstanie Spartakusa stało się dla niego lekcją. Niewolnictwo to nie tylko system ekonomiczny, to beczka prochu. Później, już w epoce imperium, powstania będą wybuchać ponownie, na Sycylii, w Afryce, w Brytanii, lecz każde z nich będzie tłumione jeszcze zanim imię nowego Spartakusa zdąży zabrzmieć. A jednak czas pokazał, że niemożliwe jest na zawsze stłumić ideę wolności. Nawet w kamiennych murach Rzymu, wśród kolumn i forów, gdzie niewolnicy nadal nosili wodę i ciągnęli wozy, czasem rozlegał się szept: Spartakus żyje.
To nie był człowiek. To była pamięć o tym, że nawet ci, którzy urodzili się w kajdanach, mogą wznieść się ponad panów. I choć Rzym przetrwał powstanie, jego serce pękło na zawsze. Imperium nauczyło się bać swoich niewolników, tak samo jak później swoich żołnierzy. Ponieważ po raz pierwszy w historii zobaczyło, że siła nie tkwi w prawie i nie w złocie, lecz w tym, kto jest gotów umrzeć za prawo do bycia człowiekiem. Minęły dziesięciolecia. Świat, za który zginął Spartakus, dawno obrócił się w pył, lecz jego imię nie zniknęło. W zapiskach kronikarzy stało się znakiem niepokoju, przypomnieniem, że każda władza opiera się nie tylko na mieczach, lecz także na strachu tych, którzy pod nimi żyją. Senatorowie szeptali, że duch Spartakusa wciąż unosi się w Kampanii, tam, gdzie kiedyś płonęły wille, gdzie ziemia wchłonęła krew tysięcy. Potomkowie tych, którzy walczyli w jego armii, rozpłynęli się wśród prostych ludzi. Niektórzy stali się wyzwoleńcami, inni uciekli w góry i żyli jako rozbójnicy. Lecz pamięć przekazywano szeptem, jak modlitwę, o człowieku, który się nie pogodził. W katakumbach, gdzie zbierali się pierwsi chrześcijanie, znajdują napisy Libertas sicut Spartacus. Wolność jak Spartakus. Dla nich nie był ani poganinem, ani wrogiem, lecz pierwszym, który uwierzył, że człowiek jest ponad kajdanami. Imperium Rzymskie rozszerzało się, rosło, gniło. Jego legiony posuwały się coraz dalej, za Dunaj, za Ren, na pustynię Syrii. Lecz im szersze stawały się granice, tym cięższe było brzemię wewnętrznego strachu. Każdy bunt, każde niezadowolenie niewolników przypominało senatorom o tej zimie, kiedy jeden człowiek sprawił, że zadrżał cały Rzym. Historycy późnej starożytności próbowali wymazać Spartakusa z pamięci. W oficjalnych kronikach zamieniał się w bandytę, trackiego psa, przeklętego gladiatora. Lecz im usilniej próbowano go zapomnieć, tym silniej rosła legenda. Już w epoce cesarzy walki gladiatorów stały się nie tylko rozrywką. Były próbą ujarzmienia strachu przed nową wolnością. Każde zabójstwo na arenie było rytuałem, przypomnieniem, że władza wciąż jest w stanie stłumić bunt. Lecz gdy w IV wieku areny opustoszały, a Rzym zaczął walić się pod naporem barbarzyńców, ponownie zabrzmiały stare słowa. Servus contra imperium. Ludzie wspominali nie legiony, nie senatorów, lecz Spartakusa. Symbol nie porażki, lecz wytrwałości. Tak mit zwyciężył imperium. Spartakus zginął na polu bitwy, lecz jego imię przetrwało. Rzym, stając się tym, czego bano się i czym podziwiano wieki później. Żywym dowodem na to, że wolność może zacząć się nawet od krzyku niewolnika.